Panowie, istnieją niewidzialne siły, które kierują biegiem życia każdego mężczyzny. Siły, które, gdy pozostają ukryte, wciągają go w przeciętność, ale gdy zostaną rozpoznane i opanowane, wynoszą go do rangi króla. Jedną z tych sił jest pierwotna energia zawarta w nasieniu mężczyzny. Współczesne społeczeństwo ze swoimi nieustannymi bodźcami i kultem natychmiastowej przyjemności nauczyło nas, abyśmy ją marnowali dzień po dniu, jakby nie miała żadnej wartości. Ale starożytni wiedzieli prawdę. W tej energii kryje się klucz do panowania nad sobą, do jasności umysłu i do wewnętrznej mocy, która przemienia zwykłego człowieka w architekta swojego losu. Dziś wspólnie przejdziemy drogę, która nie mierzy się w kilometrach, lecz w dniach dyscypliny. 90 dni, które na kalendarzu wydają się krótkie, ale dla tego, kto przechodzi je z przekonaniem, oznaczają całkowite odrodzenie. Nie mówimy o zabawie ani o modzie z internetu, lecz o rytuale przemiany, który wymaga charakteru, cierpliwości i siły woli. Ten film to zaproszenie dla tych, którzy już poczuli w sobie podejrzenie, że mogą być znacznie więcej niż są. Jeśli kiedykolwiek miałeś intuicję, że twoje obecne życie nie odzwierciedla twojego prawdziwego potencjału, zostań z nami do końca. To, co tu ujawnimy, może stać się iskrą, która rozpali twoją wewnętrzną kuźnię. Początek jest zawsze najtrudniejszy. Pierwszy tydzień retencji nasienia to jak bitwa na polu wojny. Ciało przyzwyczajone do otrzymywania małych dawek natychmiastowej przyjemności zaczyna gwałtownie się buntować. Mózg, uzależniony od wyrzutów dopaminy, domaga się sztucznego pokarmu. Pojawia się drażliwość, lęk, brak koncentracji, wszystko zdaje się sprzysięgać, by zmusić cię do rezygnacji. Umysł wymyśla wymówki. To tylko raz, to nie szkodzi. Należy mi się ulga. Ale te myśli to nic innego jak kajdany niewolnika. Niewielu rozumie, że pokonanie tych pierwszych 7 dni jest w rzeczywistości deklaracją niepodległości. Mężczyzna, który przechodzi tę burzę, zaczyna odczuwać, choćby ledwie dostrzegalnie, że coś w nim się budzi. W tym właśnie momencie pojawiają się pierwsze zmiany. Testosteron po krótkim spadku zaczyna rosnąć. Sen staje się głębszy i bardziej regenerujący. Energia gromadzi się subtelnie. To jeszcze niepełne odrodzenie, lecz pierwsze kiełki nasienia, które do tej pory pozostawało uśpione.
Mężczyzna, który przetrwa ten etap, rozumie, że nie jest już rządzony przez swoje instynkty, to on zaczyna nimi rządzić. A wraz z tą początkową kontrolą otwierają się bramy przemiany. Gdy burza pierwszych dni ustępuje, na horyzoncie pojawia się jasność umysłu. To tak jakby mgła powoli się rozwiewała. Zadania, które wcześniej wydawały się ciężkie, teraz przebiegają z większą lekkością, a motywacja przestaje być rzadkim zasobem i staje się stanem naturalnym. Umysł się porządkuje, a mężczyzna zaczyna doświadczać czegoś, co wielu opisuje jako cichą siłę popychającą go do przodu. Na poziomie fizycznym zmiany są oczywiste. Treningi na siłowni czy aktywności sportowe nabierają nowej intensywności. Jest więcej siły, więcej wytrzymałości, a regeneracja po wysiłku staje się szybsza. Dzieje się tak dlatego, że ciało nie marnuje już energii ani składników odżywczych na nieustanne uzupełnianie tego, co zostało stracone, lecz kieruje te zasoby ku budowaniu i wzmacnianiu. To ponowne odkrycie własnej witalności. Społecznie. Przemiana również nie przechodzi niezauważona. Kontakt wzrokowy staje się bardziej pewny, głos brzmi z większą stanowczością, a obecność mężczyzny zaczyna emanować czymś trudnym do wyjaśnienia, ale niemożliwym do zignorowania. Ludzie to dostrzegają i przekłada się to na szacunek. Przyciąganie rośnie nie dlatego, że nauczył się powierzchownych sztuczek, lecz dlatego, że emanuje siłą kogoś, kto panuje nad swoimi najbardziej pierwotnymi impulsami. To jest esencja prawdziwego magnetyzmu męskiego. W miarę upływu dni pewność siebie staje się częścią tożsamości. Mężczyzna nie widzi już siebie jako kogoś uwięzionego w cyklu natychmiastowej gratyfikacji, lecz jako istotę zdolną czekać, wytrwać, utrzymać się pod presją. A to, panowie, jest początkiem charakteru niezłomnego. Po 30 dniach zmiana przestaje być odczuwana jako codzienna walka i staje się stylem życia. Stary nawyk został wygnany, a to, co wcześniej było świadomym wysiłkiem, teraz płynie naturalnie. Dyscyplina utrwala się, a wraz z nią pojawia się poczucie siły, które nie pochodzi z ego, lecz z pewności, że jest się w kontroli.
Energia, która wcześniej się marnowała, staje się impulsem dla projektów, celów i twórczości. To moment, w którym transmutacja energii przestaje być teorią, a staje się namacalnym doświadczeniem. Mężczyzna zaczyna zauważać, że jego produktywność gwałtownie rośnie. Nowe pomysły pojawiają się z łatwością, problemy rozwiązywane są praktycznie i twórczo, a umysł staje się żyzną glebą dla innowacji. To tak, jakby wewnątrz niego nieustannie działał silnik wysokiej wydajności, gotowy napędzać każdą akcję, którą zdecyduje się podjąć. A wraz z tą energią pojawia się nowa forma relacji ze światem. Już nie działa się z braku ani z potrzeby, lecz z wewnętrznej obfitości. Panowie, gdy mężczyzna przekracza próg 30 dni, w jego wnętrzu zaczyna dziać się coś głębokiego. Praktyka przestaje być odczuwana jako codzienny test i staje się częścią jego tożsamości. To, co wcześniej było wysiłkiem pełnym napięcia, teraz przeżywane jest naturalnie, jakby zawsze tak było. Ten moment jest kluczowy, ponieważ oznacza przejście od nawyku wymuszonego do stylu życia w pełni zintegrowanego. Energia życiowa, która wcześniej się marnowała, staje się nieustępliwym silnikiem. Nie ma już poczucia, że trzeba walczyć z własnymi pragnieniami na każdym kroku. Pojawia się za to wewnętrzny spokój, który podtrzymuje mężczyznę w każdej sytuacji. Pewność siebie staje się stabilna, spokojna, nie potrzebuje poklasku. A w tej spokojnej pewności kryje się prawdziwa siła. Dzięki tej energii umysł zaczyna wznosić się na wyższe poziomy myślenia. Kreatywność się rozszerza, a pomysły płyną niczym nieprzerwany strumień. To, co kiedyś wymagało wysiłku, teraz przejawia się naturalnie. Projekty, które wydawały się nieosiągalne, stają się możliwe. Mężczyzna zaczyna dostrzegać nie tylko teraźniejszość, ale również przyszłość, z jasnością, której wcześniej nie posiadał. Retencja staje się latarnią, która oświetla drogę ku większemu celowi. Po 60 dniach przemiana pogłębia się. Charakter się hartuje, a odporność emocjonalna staje się jedną z największych nagród. Codzienne problemy nie mają już tej samej mocy, by go destabilizować. To, co kiedyś wywoływało gniew, lęk czy stres, teraz postrzegane jest jako drobna przeszkoda. Coś, co można pokonać spokojem i strategią. To tak, jakby wewnątrz mężczyzny powstała nowa struktura emocjonalna. Wielu opisuje na tym etapie poczucie duchowego przebudzenia. Nie zawsze religijnego, lecz głębszego połączenia z celem życia.
Zaczyna się dostrzegać, że życie nie polega wyłącznie na przetrwaniu czy poszukiwaniu przyjemności, ale na wypełnianiu misji, na budowaniu czegoś, co przetrwa. Ta misja może objawiać się w karierze zawodowej, w biznesie, w projekcie osobistym, w przewodzeniu rodzinie czy w prostym dawaniu przykładu innym mężczyznom. Różnica polega na tym, że teraz wszystko przeżywane jest z kierunkiem i sensem. Obecność mężczyzny, który dotarł do tego etapu, jest inna, bardziej solidna, gęsta, magnetyczna. Nie musi narzucać swojej siły, bo ta wyczuwana jest bez słów. Inni to czują, ufają mu, szukają jego rady. Kobiety instynktownie rozpoznają, że to mężczyzna z samokontrolą, a mężczyźni uznają go za kogoś godnego szacunku. Ten magnetyzm nie jest do kupienia, nie da się go udawać, nie da się go nauczyć na kursie. Rodzi się wyłącznie z panowania nad sobą. Po 75 dniach wkracza się na teren, którego niewielu współczesnych mężczyzn doświadczyło. Nie chodzi już o praktykę, lecz o całkowitą przemianę. Stare nawyki przestają być pokusą i zaczynają wydawać się odległym wspomnieniem, niemal absurdem. Mózg, uwolniony od nadmiaru bodźców, na nowo odkrywa przyjemność w prostocie. Zachód słońca, szczera rozmowa, wspólny posiłek, wszystko to przeżywane jest z odnowioną intensywnością. To tak, jakby zmysły zostały naostrzone i przywrócone do pierwotnej czystości. Dopamina, która wcześniej była uwięziona w sztucznych cyklach bodźca i nagrody, równoważy się naturalnie. To przynosi cichą radość, wewnętrzne zadowolenie, które nie zależy od niczego zewnętrznego. Mężczyzna nie potrzebuje już ucieczek ani nieustannych rozproszeń. Odkrywa przyjemność w samym akcie życia z celem. A to, panowie, jest przywilejem, którego niewielu doświadcza w tych czasach hałasu i powierzchowności. Na tym etapie rozwija się także coś, co można nazwać intuicją męską. Nie jest to intuicja mglista czy emocjonalna, lecz instynkt ostry i logiczny. Zdolność czytania otoczenia, interpretowania gestów i podejmowania szybkich decyzji wyostrza się. To dziedzictwo wojownika i przywódcy, które drzemie w każdym mężczyźnie. Umysł porusza się z szybkością, znajduje rozwiązania tam, gdzie inni widzą problemy, otwiera się na drogi, które wcześniej wydawały się zamknięte. Kreatywność staje się stałym przepływem, a innowacyjność pojawia się jak druga natura.
Zbliżając się do granicy 90 dni, przemiana jest oczywista dla wszystkich. Mężczyzna nie rozpoznaje już samego siebie sprzed tego procesu. Przeszedł przez ogień dyscypliny, pokonał swoje najpotężniejsze impulsy i wyłonił się z nowym charakterem. Pewność siebie jest niezłomna, lecz nie arogancka. To cicha pewność własnej wartości. Energia jest stała, umysł jasny, a duch spokojny. Osiąga się harmonię, której niewielu doświadcza w życiu. Dyscyplina przestaje być odczuwana jako poświęcenie, a staje się drugą naturą. Skupienie jest tak ostre, że wydaje się nadludzkie. Nie marnuje się czasu, energii ani słów. Każde działanie ma intencję, każda decyzja cel. Żyje się z precyzją mistrza rzemiosła, który wie dokładnie, co robić i kiedy. Mężczyzna nie jest już widzem życia, staje się autorem własnej historii, a jednak dzień 90 nie jest linią mety. To w rzeczywistości linia startu, bo to, co zostało zdobyte do tego momentu, nie jest ostateczną nagrodą, lecz przygotowaniem do czegoś znacznie większego. 90 dni to trening, rytuał przejścia, który daje pozwolenie na rywalizację w wyższej lidze. Prawdziwe wyzwanie zaczyna się później, kiedy pytanie przestaje brzmieć, co retencja może zrobić dla mnie, a staje się, co mogę zbudować dzięki tej mocy. Mężczyzna, który dociera do tego punktu, uświadamia sobie, że jego życie nie może już kręcić się wokół ulotnych przyjemności. Musi skierować swoją energię na budowanie czegoś, co przetrwa poza nim. Solidny biznes, silna rodzina, dzieło twórcze, dziedzictwo, które wpłynie na życie innych. To tutaj moc staje się odpowiedzialnością. Dyscyplina kultywowana przez 90 dni staje się paliwem dla projektów, które trwają dziesięciolecia. Panowie, życie po 90 dniach wygląda inaczej. Przestaje się myśleć w kategoriach tygodni czy miesięcy, a zaczyna się myśleć w kategoriach lat i pokoleń. Mężczyzna staje się budowniczym światów, filarem porządku pośród chaosu. Jego obecność inspiruje, jego przykład prowadzi, a jego dziedzictwo zaczyna być pisane każdym czynem. To jest prawdziwa gra, a ona zaczyna się dopiero po osiągnięciu 90 dni. Panowie, kiedy mężczyzna przekracza granicę 90 dni, staje przed zupełnie innym lustrem. Odbicie, które widzi, nie jest już tym samym, co na początku, zniewolonym przez impulsy i słabości, lecz obrazem kogoś, kto zwyciężył własną naturę.
Ale to właśnie tutaj pojawiają się nowe wyzwania, znacznie subtelniejsze i groźniejsze niż zwykła pokusa powrotu do dawnych nawyków. Pierwszym z tych wyzwań jest arogancja. Doświadczając tak głębokiej przemiany, łatwo jest spojrzeć na innych z pogardą, widzieć ich jako ludzi uwięzionych w przeciętności i poczuć wyższość. To trucizna ego, wielu w nią wpada, lecz prawdziwy król nie poniża swoich poddanych, lecz inspiruje ich, by się podnieśli. Wielkość nie polega na tym, by innych miażdżyć, ale by być przykładem, który rozpala w nich iskrę. Autentyczna moc męskości nigdy nie służy do ucisku. Jest tarczą, która chroni i drabiną, która pomaga innym wznieść się wyżej. Drugim wyzwaniem jest izolacja. Życie na wyższej częstotliwości sprawia, że świat błahostek i powierzchownych rozmów staje się nie do zniesienia. Mężczyzna może poczuć się jak samotny wilk otoczony owcami, które nie rozumieją jego nowej wizji. Ale to właśnie tutaj stoicka mądrość staje się niezbędna. Nie chodzi o ucieczkę od świata, lecz o budowanie własnego plemienia. Szukanie lub tworzenie kręgu mężczyzn, którzy dzielą ten sam cel, którzy wibrują na tej samej fali, którzy rozumieją, że dyscyplina nie jest więzieniem, ale kluczem do wolności. Trzecim, jeszcze głębszym wyzwaniem jest samozadowolenie. Po osiągnięciu tak wiele, umysł może szepnąć: to już wystarczy, zrobiłeś wszystko, co trzeba. Ale to kolejne oszustwo. Prawdziwa dyscyplina nie kończy się wraz z osiągnięciem celu. Zaczyna się właśnie wtedy. 90 dni to nie trofeum, które wiesza się na ścianie, ale dowód, że jest się gotowym grać w Lidze Królów. To dopiero początek budowania dziedzictwa. A dziedzictwo, panowie, to właśnie to, co odróżnia zwykłego człowieka od tego, który zostawia ślad. Pewnego dnia wszyscy odejdziemy, a jedyne, co po nas pozostanie, to owoce naszych działań. Może to być silna rodzina, która przetrwa burzę, biznes, który rozkwitnie i zapewni utrzymanie innym, dzieło sztuki, które będzie inspirować pokolenia, albo cichy przykład dyscypliny, który zmieni życie ludzi wokół nas. Retencja nasienia nie polega jedynie na posiadaniu większej energii czy pewności siebie. Chodzi o skierowanie tej mocy w coś, co przetrwa.
To na tym etapie wizja się poszerza. Przestaje się myśleć w kategoriach natychmiastowej przyjemności czy krótkoterminowych osiągnięć. Zaczyna się mierzyć życie w dekadach, w pokoleniach, w wpływie. Mężczyzna przestaje konsumować rzeczywistość, a zaczyna ją tworzyć. Jego obecność staje się kotwicą stabilności w świecie pełnym rozproszenia. Jego energia nie jest już marnowana na ulotne sprawy, lecz skupia się na budowaniu tego, co wieczne. Jasność umysłu osiągnięta w tym punkcie jest jedną z najpotężniejszych broni. To tak, jakby każdy myśl porządkowała się wokół większego celu. Już nie chodzi o reakcję na otoczenie, ale o kierowanie nim. Mężczyzna uczy się milczeć, kiedy trzeba, mówić z intencją, gdy to konieczne i działać z precyzją, która zadziwia nawet tych, którzy znają go od lat. Samokontrola staje się fundamentem wszystkich decyzji, a życie zaczyna porządkować się wokół tej niezłomności. Fizycznie korzyści także osiągają wyższy poziom. Energia utrzymuje się przez cały dzień, zdrowie się poprawia, ciało reaguje witalnością. Wielu zauważa nawet młodszy wygląd, jędrniejszą skórę, prostszą postawę. Jakby sama biologia uznawała panowanie mężczyzny nad sobą i obdarzała go nieustannym odnowieniem. Męskość nie zanika. Przeciwnie, koncentruje się i emanuje w każdym geście, spojrzeniu, słowie, ale ponad ciałem i umysłem to w duchu dokonuje się najgłębsza przemiana. Mężczyzna odkrywa, że nie potrzebuje już zewnętrznych dowodów, by czuć się pełnym. Jego wartość nie zależy od aprobaty, uznania czy oklasków. Jego wartość pochodzi z pewności, że zwyciężył najtrudniejszą bitwę, bitwę z samym sobą. To prawdziwe znaczenie królewskiej władzy wewnętrznej. Panowie, w tym momencie nieunikniona jest refleksja. Co by było, gdyby nigdy nie podjęło się tej decyzji? Ile lat zostałoby zmarnowanych w cyklach pustej przyjemności? Ile okazji zostałoby utraconych przez brak dyscypliny, jasności czy wizji? Ignorancja zawsze ma swoją cenę i jest ona znacznie wyższa niż jakiekolwiek chwilowe poświęcenie. Mężczyzna, który decyduje się zatrzymywać, który decyduje się panować nad sobą, zmienia nie tylko teraźniejszość, ale i swój los. Ta droga nie jest łatwa, pełna jest prób, chwil zwątpienia i wewnętrznych walk.
Ale wszystko, co cenne w życiu, wymaga wysiłku. Wygoda jest trucizną, która osłabiła całe pokolenia mężczyzn. Dyscyplina natomiast jest ogniem, który ich hartuje. I tylko ten, kto gotów jest przejść przez ten ogień, może wyłonić się jako naprawdę niezłomny. Dziś, po wspólnej podróży przez tę drogę, zaproszenie jest jasne. Nie chodzi o próbowanie, lecz o zdecydowanie. Nie chodzi o sprawdzanie, co się stanie, ale o kucie nowego losu. Retencja nasienia to dopiero początek stylu życia, który wymaga więcej, ale też nieskończenie więcej daje. To początek ścieżki budowania, przywództwa i dziedzictwa. Dlatego, panowie, jeśli ten przekaz zabrzmiał w waszym wnętrzu, jeśli obudził iskrę domagającą się działania, nie ignorujcie jej. Weźcie tę wiedzę i zamieńcie ją w praktykę. Nie pozwólcie, by te słowa były tylko chwilową inspiracją. Niech staną się fundamentem nowego życia. Polubcie ten film, zasubskrybujcie kanał i zostawcie komentarz. Dołączcie do społeczności mężczyzn, którzy szukają czegoś więcej niż przetrwania, którzy chcą panować nad sobą. I pamiętajcie, że nowy materiał już pojawia się na ekranie, abyście mogli dalej wzmacniać swój umysł i charakter. Panowie, życie oferuje dwie drogi. Drogę natychmiastowej gratyfikacji, która niszczy dzień po dniu, albo drogę dyscypliny, która buduje krok po kroku. Wybierajcie mądrze, bo to, co zbudujecie dziś, stanie się waszym dziedzictwem. Jutro pozostańcie z Bogiem, Stwórcą niebios i ziemi.